Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na Opolagrze, gdzie taka moja mała relacja. Może nie będzie dużo mówione, ale za to pokażę Wam trochę sprzętu. Także mam nadzieję, że film Wam się spodoba, więc zapraszam na film.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Trochę ubarwia nam tą wystawę.
Take me back to an age when the world felt small.
Nie tylko holsztyny, ale mamy też tak fantastyczne zwierzęta w naszym regionie.
Way back, let's no.
Jeszcze raz brawa, brawa dla...
Tytuł czempiona w tej kategorii zdobyła jałówka z numerem 39. Wszystkie zwierzęta są z hodowli pana Daniela Szmitki z Kędzierzyna Koźla. Jeszcze raz gratulacje i brawa.
Poprosimy o oprowadzających o wykonanie rundy honorowej i zaprezentowanie nam jeszcze raz tych uroczych zwierząt. Serdeczne gratulacje dla hodowcy. A ja powiem Państwu, że przeciętnie krowa może dożyć do 20 lat swojego życia. Ale to nie oznacza, że nie notujemy gdzieś przypadków naprawdę wybitnych. I jedną z najstarszych krów była duża Berta pochodząca z Irlandii, która może pochwalić się rekordową długowiecznością.
Berta urodziła się w 1945 roku i zakończyła swoje życie w 1993. W chwili swojego odejścia miała 48 lat. To jest coś niesłychanego. Cieszyło się to zwierzę popularnością nawet wśród turystów. Tam były organizowane wycieczki, żeby zobaczyć tak długo żyjącą krowę. Ta długowieczna krowa wydała na świat łącznie 39 cieląt.
Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
Siłą i mocą wzmacnia każdą sprawą każdy test.
When I'm with you I feel so Useless, I feel diluted, my heart's
Gąsienice Ciągle są napinane, także pozwala to na pracę na terenie zarówno suchym, jak i bezpieczne poruszanie się po terenie podmokłym. Oczywiście maszyna jest bezpieczna ze względu na to, że jest sterowana radiem. Jak Państwo widzicie, kolega dokonuje tutaj sterowania z daleka. Zasięg radia 300 metrów. Maszyna jest zawsze bezpieczna, ponieważ jeżeli znajdzie się poza zasięgiem radia, absolutnie wyłączy się i przestaje działać, więc nie ma możliwości, żeby cokolwiek zrobiła samodzielnie. Na dodatek, proszę Państwa, i tutaj uwaga, jest w stanie wykasać tereny o pochyłości 65 stopni, więc nie ma skarpy, na którą by nie wjechała i nie wykosiła. Wszystkie firmy, które obsługują autostrady, czy drogi powiatowe, czy gminne, zachęcamy. Proszę Państwa, maszyna naprawdę zarabia na siebie i zwalnia z pracy 10, 12 kosiarzy. Piotr, ilu zastępuje? Maszyna zastępuje pracę 5 kosiarzy, proszę Państwa, więc w firmach szefowie wiedzą doskonale, jakie to są koszty. Oczywiście tych ludzi można wykorzystać do zupełnie innych prac. Także widzicie Państwo, tutaj nie możemy pokazać zalet tej maszyny takich do końca, ponieważ teren jest prosty i bardzo łatwy do pracy, ale gdybyśmy mogli wjechać na skarpy, to gwarantuję Państwu, absolutnie maszyna porusza się w ten sam sposób. Gąsienice o szerokości 18 cm, głęboki bieżnik, no i tak jak mówię, sterowanie z radia gwarantuje.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Witam ponownie. Takie można powiedzieć kilka słów na zakończenie. Ja już jestem w domu i teraz taki, można powiedzieć, taka krótka refleksja, jak oceniam właśnie tegoroczną Opolagrę. Powiem tak, no troszkę się zawiodłem, ponieważ nie było wszystkich wystawców, dużo wystawców po prostu nie było. Nie było takich marek jak Claas, mało co praktycznie. No nie wiem, po prostu jakoś nie czułem w tym roku jakoś tak fajności tego. Może to wszystko przez to, że to się dopiero rozkręci po takiej przerwie dwuletniej. No ale tak jak widzicie tutaj ten plan cały wystawy to jest ogólnie 45 hektarów powierzchni wystawowej. No i tutaj z takich różnych marek tu możemy wyczytać, że były właśnie różne takie jak Valtra, jak Deutz-Fahr, tutaj właśnie różne firmy, które są tak jakby dealerami tych marek. No głównie te marki, tak samo Zetor był, te trzy marki górowały. No i oczywiście gama maszyn, to tam nie możecie sobie też na moim filmie obejrzeć. No i przede wszystkim nie było pokazów. Jedyny pokaz jaki był, to pokaz tej kosiarki, można powiedzieć tej kosiarki, która jest zdalnie sterowana. Cena tej kosiarki to też jest zawrotna. Już chodzi o ceny po prostu różnych rzeczy na tej Opolagrze, to no to już po prostu jest kosmos. Tak się dowiedziałem, to jest około takiej kosiarki, jakby ktoś chciał zakupić, to jest około 200 tysięcy. Także z tych niższych marek to można mieć kilka ciągników, no i z tych takich już w miarę jeden. Także do każdego, no jeżeli ktoś to po prostu ma firmę, która na przykład tamte pobocza czy skarpy, no to może to się by skalkulowało, ale no cena jest kosmos dla mnie.
No i to był jedyny praktycznie pokaz. Nie było tak jak w poprzednich Opolagrach, że był pokaz sprzętu, pokaz maszyn zielonkarskich. Nie było też możliwości się, znaczy była możliwość przejechania się, ale tylko waltrami. Były dwie waltry, nie pamiętam dokładnie oznaczeń, ale tylko te dwie waltry i to wszystko. Jedna miała tam zaczepiony rozsiewacz do nawozu, a druga po prostu była bez niczego, można było tam parę kółek zrobić. No ale to troszkę taka według mnie bieda. No i podsumowując, uważam, że było średnio, ale i tak się fajnie bawiłem, bo po 2 latach no to fajnie było zobaczyć jakieś nowości, sprzęty, co tam się pozmieniało w rolnictwie. Chociaż tam troszkę śledzę różne nowinki, ale wiadomo, zobaczyć to na własne oczy to jest inaczej. No i co? Na ten film byłoby tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i zapraszam na kolejne moje filmy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.